Witajcie, dzisiaj pokażę wam, jak zrobić archiwum z hasłem i jak dodać hasło do archiwum. A więc tak, mam takie archiwum, jeden y, testowy taki plik, tutaj jeśli byśmy, żeby ktoś go przeczytał, a więc klikamy dodać do archiwum, tu wybieramy to y, i klikamy w pro, zaawansowane, wchodzimy, wprowadź hasło, tutaj wpisujemy hasło jeden, dwa, trzy, cztery na przykład, jeden, dwa, trzy, cztery. Wpisuję hasło, to nie trzeba chyba klikać, klikamy OK, ogólne, OK, Otworzy, otworzyliśmy, czemu to, o. I żeby teraz otworzyć jakiś plik, to trzeba mieć, znać hasło. To jest jedna opcja. Ja pozwólcie, że sobie skopiuję jeszcze. I też możemy zrobić dodać do archiwum. I tu w zaawansowanych wchodzimy w hasło i w zaszyfruj nazwy plików. I wpiszemy teraz jeden, dwa, trzy, cztery, jeden, dwa, trzy, cztery ok, i za OK zrobimy archiwum kopia jeden. To trzeba wejść do archiwum, też trzeba będzie pisać tu hasło. No. OK. I dostaliśmy się teraz do archiwum. Więc to są takie dwie opcje, żeby mieć albo, że tylko tutaj do pliku dostęp jest zabroniony, albo, albo tylko, albo tutaj trzeba wpisać hasło, do, żeby dostać się do archiwum. A też jest możliwość taka, że mamy już archiwum, tu jest akurat dwa T X T i chcieliśmy byśmy mu zrobić hasło, a więc wtedy klikamy narzędzia, pod skanuj archiwum, klikamy przekształć archiwa lub Alt Q, klikamy, tu jest przycisk, e, tu zaznaczamy R A R, kompresja, w zaawansowane wchodzimy, wprowadź hasło, tak samo jak w tem. Tutaj też można sobie z-, z-, ustawić ten format. Tutaj klikam wprowadź hasło. To, to, to jest teraz tak samo, jak było poprzednio. Więc na przykład jeden, dwa, trzy, cztery, jeden, dwa, trzy, cztery. Zaszyfruję nazwy plików, żeby, żeby wejść do archiwum. Trzeba to zaznaczyć, żeby jak się wchodzi do archiwum, pokazało się, że trzeba wprowadzić hasło. A jak się to odznaczy, tylko że jak się klika na pliki, to dopiero wtedy. Ja zaszyfruję nazwy.
A nie, czek-, czekajcie. Zrobiłem błąd, bo tu trzeba jeszcze folder przeglądający archiwum, trzeba przeglądaj, kliknąć i, we, i wziąć tam, wyszukać, gdzie jest ten e, archiwum. Czyli na przykład tu ja mam na pulpicie, więc klikam pulpit. OK. I, i właśnie teraz kompresja, zaawansowane hasło jeden, dwa, trzy, cztery, jeden, dwa, trzy, cztery. Zaszyfruję dane. OK. OK. Klikamy tak. OK. Tu wpisujemy hasło trzy, cztery. Dobra, należy wyświetlić. OK. A i tu już nie trzeba wpisać hasło. No i tu mamy ten, ten archiwum i żeby do niego wejść trzeba mieć hasło. Dziękuję wszystkim, którzy obejrzeli do końca. Tu z tej strony był Filipower dziewięć. Zostawcie łapkę w górę, e, suby, e, łapki w górę, w górę i dislike'i, bo dislike jest nawet lepszy niż nic, bo to jest jakaś, jakaś aktywność. Jeszcze mam dla Was jedną uwagę. Co, co patrzyłem, to ponad większość moich oglądających moje filmy mnie nie subskrybuje. A jeśli chcesz y, oglądać więcej takich poradników, bo z tego co widziałem, takiego poradnika jeszcze nie było, jak dodać hasło do takiego istniejącego archiwum na YouTubie. A więc, no pa, cześć, siema i elo, pa. Nie mam pomysłu na pożegnanie. A, no i jeszcze jakby, jakby co, to możecie zgłosić, yy, żebyście mi zrobili jakiś ten yy, tło na kanał i yy, intro. Przydałby się jakiś grafik, tylko nie tak za, za dużą cenę, bo nie masz tak dużo pieniędzy, a więc pa. Bo hajsu chyba nie ma, nie, nie ma zarabiania. Tylko mam flya.